Witajcie, rodacy! Jeżeli pamiętacie Pontiflexa, jest to gra dla was. Jeżeli lubicie budować mosty, to również będziecie zadowoleni. Albo po prostu, jeżeli myślicie nad karierą inżyniera i chcecie się sprawdzić, to zapraszam do recenzji. Bridge Project jest kontynuacją Bridge Buildera z 2004 roku, którego fani pokochali za jej prostotę, ale i złożoność. Generalnie założeniem tejże gry jest banalne już na pierwszy rzut oka. Mamy pewną pustą przestrzeń, gdzie musimy na niej wybudować most, tak aby fala różnych pojazdów, jak samochody, ciężarówki, pociągi czy czołgi, mogły przejechać z jednego końca na drugi. Oczywiście to nie wszystko, bo później jest jeszcze lepiej, bo nasza budowla będzie się zmagać na przykład z falą huraganów, trzęsień ziemi, a nawet statkami. Wszystkie nasze konstrukcje będziemy budować w czterech różnych lokacjach, jak kanion, miasto, wioska i zróżnicowane, a samo tworzenie jest bardzo intuicyjne i mało skomplikowane. Jednak prostota w tworzeniu budowli wcale się nie przekłada, iż łatwo stworzymy most stabilny i taki, który przejdzie test wytrzymałości. Ową stabilność będziemy mogli ulepszać dzięki różnorodnym materiałom konstrukcyjnym, jak beton, drewno, stal, liny nośne czy różnego rodzaju przęsła. Jednym słowem, ludzie studiujący inżynierię będą czuli się w tej produkcji jak w domu. Istotną rolę w grze odgrywa fizyka, bo to dzięki niej cała konstrukcja może się zawalić w sekundzie jak domek z kart. Jak to w tego typu grach bywa, wszystkie obciążenia są pokazane wzorowo, a im bardziej dana część jest poddana sile docisku, tym staje się coraz czerwieńsza. I tak jak widzicie, mój most przy tym huraganie jest o włos od zawalenia. Warto jeszcze zaznaczyć, że gra posiada ogólnie 55 poziomów, a przejście jednego zajmuje do 20 minut, przynajmniej w moim wypadku. Gra nie jest trudna, ale by zbudować most tak, aby nie był aż cały czerwony i ledwo się trzymał, bądź jeżeli chcemy powalczyć w rankingu, bo gra przy każdym poziomie nas podsumowuje, to musimy się nieźle napocić. Graficznie Bridge Project prezentuje się znośnie, nie jest to najbardziej zaawansowana technologia, ale przy takiej grze w zupełności wystarczy. To samo tyczy się dźwięków czy soundtracka. Coś tam w tle przegrywa, nie zachwyca, no ale też nie odstrasza. Jednak ja ściszałem z menu te nuty, a włączałem sobie swoje własne dźwięki. Jeżeli chodzi o wady, to najbardziej denerwował mnie czas, w którym samochody, pociągi i inne rzeczy testowały mój most, czy nadaje się do użytku. Trwa to długo, a jeżeli niekiedy parę razy trzeba przebudowywać swoje dzieło, może to trochę irytować. Dodatkowo na początku ciężko było mi się odnaleźć, jak i co do czego służy w interfejsie. Jakiś samouczek byłby tutaj całkiem na miejscu, no a go nie ma.
Reasumując, jeżeli lubicie tego typu produkcje, a nie ma ich na rynku sporo, no to w sumie nie macie wyboru i pogracie sobie w to. To znaczy, nie zrozumcie mnie źle, gra w swoim założeniu jest dobrą produkcją, jednak jest to tylko minigierka, która ani nie powala graficznie, dźwiękowo, czy nie wciąga na długie godziny. Ale by usiąść sobie od tak, zrelaksować się i sprawdzić, czy nadajemy się na inżyniera, to czemu nie? Gra dostaje od nas 6 na 10 i tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się, cześć.